Siemacie ludzie, po dobrodziejsku witam ja was. Dzisiaj będzie trochę cicho, bo prawda, no, był grill wczoraj. Nie wiem, czy wiecie, na grillu często po grillu jest wódka. Popiłem trochę wódki, opaliłem się i no dzisiaj mnie głowa boli, tak to bywa. Ale i tak chciałem dla was coś nagrać, e, bo wczoraj nie wrzuciłem odcinka, więc dzisiaj, dzisiaj tak ze dwa, no może nawet jeśli się uda z internetem, ale zobaczymy jak to będzie, ale muszę, muszę z wami pogadać. W te cztery oczy, czy tam ile oczu macie, to muszę z wami pogadać, bo, no bo szalejecie. Dzisiaj jest praktycznie pierwszy tydzień, jak się bawię w tego YouTube'a, a już tam, prawda, mamy tysiąc wyświetleń pod jednym filmikiem, już tam chyba sześćdziesięciu ludzi subskrybuje, także taki robi się taki pluton dobrodziejski, bo armią jeszcze tego nazwać nie można. No i też tam fajnie, że zostawiacie komentarze, co powinienem zrobić i tak dalej. To da, naprawdę bardzo pomaga, bo chciałem, żeby ten, ten, ten ośrodek to jednak było coś, co my razem robimy, a, a, a nie, że tylko ja po prostu robię, buduję i, i tyle. Więc jak widzicie, pewne rzeczy już mamy praktycznie skończone. Mamy, most został dokończony, drewno zostało uzupełnione, a jeszcze dzisiaj kończymy altanę. Z altaną jest tak, a nie, tutaj nic nie ma. Z altaną jest tak, że kurczę, że kurczę, chyba tam brakuje kilku patyków tylko i altana będzie, będzie jak ta lala, także będziemy mieli już punkt widokowy. Później by trzeba iść do namiotów i gwizdnąć tym, tym ludziom tam, e, tym ludziom, tym kanibalom, gwizdnąć linę, żebyśmy mieli jak tam włazić tam. Ale no, jak już, jak już to się zrobi, to no to się zrobi. Także mamy jeszcze jedno drzewo do ścięcia. Ścinamy to drzewo i będzie altana. No, także powiem wam tak. Zrobimy taki układ pomiędzy mną a wami oglądającymi. Także jak oglądasz, to teraz się skup. Wiem, The Forest, niskie F P S-y mam. Gram na laptopie, mimo że laptop jest taki nawet dobry, ale, ale i tak, no jednak laptop to nie laptop, na laptopie się nie powinno grać w gry, grać w gry, także no, ja rozumiem, ja rozumiem. Też bym chciał w sumie teraz trochę t-, t-, lepiej, bo widzę, że ludzie oglądają i fajnie by było jakby, no jakby to wszystko szybciej chodziło. I stoi altana, proszę państwa. No. Ale do rzeczy, do rzeczy. Chodzi mi o to, że jak uda nam się do końca roku, czyli jeszcze macie no te solidne sześć miesięcy, bym powiedział, sześć, pięć miesięcy, uda się dobić do dziesięciu tysięcy subs-, subskrypcji, wtedy ja, jaszczur, wtedy ja kupuję stacjonarny komputer. Poważnie wam mówię, ja bym was nie skłamał, także dziesięć tysięcy subskrypcji to jest dla mnie sygnał, że no ludzie naprawdę lubią, lubią mię oglądać. No i wtedy naprawdę kupujemy peceta, kupujemy taką wieżę, że po prostu będzie miliard F P S-ów na milisekundę. Będzie tak szybko, że nawet nie zdążycie obejrzeć filmiku, bo już się filmik skończy, zanim go jeszcze otworzycie. Ta, tak będzie. Ehm, no, także taki układ zrobimy. Ja, to wiecie, dla, dla mnie to jest świetna zabawa, strasznie mnie to jara, w ogóle się zdziwiłem, jak dwa tygodnie czasu, a to tak, tak się wszystko zmieniło dla mnie, mnie to tak jara, że po prostu kręcę te filmiki i mnie to tak odpręża, relaksuje i jak widzę, że tam komentujecie, oglądacie, to już w ogóle mi się tak ciepło na sercu robi, że to jest nieporozumienie, nieporozumienie wam powiem. No, ale co by tutaj? Nie mam już miejsca na to drewno. Ale pomyślcie o tym. dziesięć tysięcy subskrypcji. Także tam wysyłajcie do brata, siostry, mamy, taty, wujka, yy, kolegi najlepszego z ławki, a także tego, co siedzi w tylnej ławce i na, nawet go nie lubicie, ale wiecie, że lubi Foresta. Także wyślijcie mu też tam te filmiki, niech sobie obejrzy, niech sobie skomentuje, niech sobie załapkuje i wtedy, no, wtedy będzie miło, no. Tutaj jeszcze mam do dokończenia jedną platformę, więc chyba, chyba tak zrobimy. Dokończymy tą platformę i później postawimy most pomiędzy tą, e, platformą na samym dole, a no a, a tą tutaj platformą, którą widzicie. A, żeby to drewno, pewnie teraz jak je zrzucę, to ono tam spadnie i się skula. Ale zobaczymy. Em, tutaj coś mi się zbugowało, bo pisze, że dwa, dwa patyki mam zebrać, nie wiem. Nie wiem, dziwna ta gra. Chyba mamy, nie wiem, e, tydzień do następnego update'a, wersja zero dwadzieścia jeden czy coś takiego. Ciekawe, co tym razem deweloperzy nam dadzą do, do zrobienia. A mówię wam, tak się nieświeżo czuję. Żeśmy popili wczoraj na tym grillu, no po prostu o, prawie bym spadł. No, tak się, taki jedno piwko, jeden drink się mówi, a się to taki, taki melanż prze, przekształciło, że dzisiaj jak się obudziłem, to mówię, Jezus Maria, no. Dobrze, że jestem młody, piękny i w ogóle, bo, bo na starość to nie wiem, czy bym przeżył te, takich melanżów. No mówię wam, mówię wam, no weekendy, weekendy, tak to bywa. No ja czasami, czasami tak znikam, musicie mi wybaczyć, także jak wiecie, że będę się starał, taki mam plan przynajmniej, że średnia jednego filmiku na dzień, minimum, minimum. Jak mam czas, to tam nawet po dwa, trzy będę wrzucał, jeśli internet pozwala. Ale no jedna średnia na dzień bym chciał wyrabiać. No, wczoraj nam się nie udało, ale i tak mamy osiem filmików, bo tydzień to robimy, także jesteśmy do przodu. Ten będę zaraz od razu obrabiał i wrzucał z pierwszej ręki.
No a... Hmm. Nie wiem, nie wiem, nie wiem nawet co. Sorry, jestem tak rozkojarzony. No tak to jest po prostu. Naprawdę, nie róbcie tego w domu, dzieci. Yy, bądźcie grzeczne i tak dalej, bo... No bo tak to bywa, no. Naprawdę. Jeszcze parę chyba tam brakuje. Już nawet nie wiem, ile wzięliśmy. Tu siedem. Z dziesięć pewnie. Nie wiem, ile tam tych pali drewna potrzebnych, ale zaraz... To się zaraz okaże. Zaraz tam zejdziemy. W sumie to by trzeba coś zjeść, wypić. Coś wypić raczej, mirindę sobie wypijemy. A i też jak pójdziemy gwizdnąć linę kanibalom, to trzeba znaleźć te żółwie odpowiednie, żeby sobie zrobić stojak na wodę, bo, bo tak kurde mirinda nam się skończy, to nie wiem, co my będziemy pić, bo tutaj w sumie żadnych jezior nie mamy w pobliżu, a z jakiegoś powodu gra nie pozwala nam pić z morza. Może, możemy pić brudną wodę z jeziora, ale nie możemy pić wody z morza. No tak, nie wiem. Nie wiem, kto to wymyślił. Ale tak jest, tak jest. No dobra, no to e, zejdźmy tutaj. Już nie mogę się doczekać, jak będzie ten most, żebym nie musiał tutaj jakoś skakać jak górska koza. No, no, delikatnie. No. Dobra, trochę drewna tu mamy. Ile tego, ile tego? Jeszcze dziesięć. No to chyba mamy dziesięć. Myślę, że mamy. Dobra. Już prawie jesteśmy, już prawie jesteśmy. Bądźcie cierpliwi. W razie mamy którą ósmą minutę odcinka, także jeszcze, jeszcze kupa czasu. Jeszcze zdążymy, myślę, ze spokojem. Dobra, te, to niech to leży do tego, do mostu. A teraz zakotwiczmy wyżej wspomniany most. No i dzisiaj bardzo na spokojnie. E... O kurde, belkę. Źle, żem to chyba postawił. A nie, może. Nie wiem. Nie wiem, czy to dobrze postawione, czy nie. A, trudno. A, zobaczymy. Zaraz się okaże, zaraz się okaże. Teraz musimy naokoło biec.
O, ile tu kilometrów trzeba zrobić. Ten, naprawdę tą posesję tak ogromną, żeśmy zrobili, to ten ośrodek to jest tyle miejsca do popisu, także piszcie w komentarzach, co by było fajnie zrobić. Ja już tam planuję, żeby jakąś chałupę na tą Custom Foundation e, założyć, zbudować. E, też oczywiście musi być jakieś domki wypoczynkowe, jak ludzie będą przyjeżdżać i tak dalej. E, jakąś kuchnię może, gdzie tam e, będziemy kanibali zatrudna-, zatrudniać e, i oni będą innych kanibali gotować, których ja tam będę polował. No i teraz kurde... Kurde blaszka, jakby to tutaj zakotwiczyć. Jakieś pomysły? O! No chyba dobrze. Nie? Chyba jest dobrze zakotwiczone. Znowu bym prawie spadł. czterdzieści siedem pali. No dobrze. Akurat tyle drewna mamy na stanie, także gra muzyka. Mam nadzieję, mam nadzieję, jest dziesiąta minuta odcinka. Mam nadzieję, że uda nam się ten most wybudować. Jeszcze zdążymy polecieć do tego tam namiotu kanibali i zgwiznąć im linę. Postawić linę i ostatnią sceną odcinka będzie to, jak stoimy dumnie właśnie na naszej ambonie, albo nie wiem, biegniemy sobie przez ten most. Tak, taki jest plan, taki jest plan, tak sobie w głowie to ułożyłem jako reżyser tych produkcji. A co, a co w przyszłych odcinkach? Nie wiem jeszcze, no będziemy dalej rozbudowywać, prawda, planować. Yy, bodajże, bo teraz, nie wiem, czy zauważyliście, jak gracie u siebie w Foresta, że teraz na save'ach wam pokazuję, ile dni już jesteście na, na wyspie, tak? Ile, ile dni przeżyliście. To już jesteśmy na dwunastym dniu w grze. Dwunasty dzień. Także, no niedługo podejrzewam, że zaczną się pojawiać te takie cięższe mutanty, zaczną przyłazić. A to już bez żartów musimy mieć naprawdę wybudowane wszystkie zapory, wszystkie obronne rzeczy, bo jak to zaczyna przyłazić, szczególnie w liczbie mnogiej, no to jest ciężko, bo prawda, tu już, prawda, siekierka owinięta szmatą czy katana, nie wiem czy pomoże, już będziemy musieli bardziej biegać od, od ambony do ambony, strzelać w nich coś tam takiego John Rambo yy, musiał, yy, John Rambo, technika na Johnnego Rambo, żeby ich pokonać, także no, zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyniknie. Kurczę, to drewno tyle się ścina, a tak łatwo schodzi, no po prostu jedna, jedna ambona. O, myślałem, że coś słyszę. Jedna ambona i trochę mostu i no i już nie ma. Nie ma drewna praktycznie. Ale co zrobić, no. To jeszcze trochę.
Znaczy dwunasta minuta, już dwie, dwie minuty tak biegamy. A zaraz będzie trzeba coś zjeść. Może wrzućmy, wrzućmy coś na ruszt. Jaszczurkę. A, w ogóle nie mówiłem wam, ten effigy, który mieliśmy tam postawiony, spalił się. Palił się, palił i się spalił. I wypadły z niego kości. Także mam kości. Jak znajdziemy sobie zwykłą dzidę, to możemy sobie zrobić tą lepszą dzidę teraz, którą wprowadzili w patchu zero dwadzieścia. Także ja to też, że tam ktoś zostawił komentarz, za co, za co dziękuję bardzo, że dzidy są praktycznie przy każdym jeziorku, przy każdym namiocie tych kanibali, także no będziemy, będziemy szukać. Jak znajdziemy dzidę, dzidę, to sobie ją ulepszymy, a jak s-, o, jeszcze jedną. A jak sobie ją ulepszymy, to będziemy mieć ulepszoną dzidę. Możemy rzucać, podobno jest bardzo przydatna w polowaniu. E, także no będzie, będzie, wszystko będzie. No dalej, dalej. A, żeby mi się jaszczur nie spalił. O, elegancko. Ale ładnie to będzie wyglądać. Myślę, że no naprawdę podoba mi się taka konstrukcja. E, w kolejnej, e, w kolejna część, e, zabudowy tutaj tego ośrodka to będziemy musieli postawić płot wo-, wo-, wokół tej ambony, że na wypadek jak będą przychodzić kanibale, żeby oni nie zniszczyli tej ambony, szczególnie jak ja na niej będę, bo to... Oho. Bo to no tak to jest, no. No jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. dwadzieścia osiem, czterdzieści siedem, to jeszcze dwadzieścia pali. Ależ to idzie mozolnie, ależ to idzie mozolnie. Mówię wam. Nie ma zmiłuj, nie ma zmiłuj z tym budowaniem. Jak się chce mieć ośrodek pięciogwiazdkowy, to trzeba pracować. Już prawie, już prawie. Już się zmęczył. Ach. Na piętnasta minuta. Nie wiem, czy nam się to uda. Nie wiem, czy nam się to uda. Może będzie odrobinę dłuższy ten odcinek. Bo chcę naprawdę, chcę nawet screenshota zrobić, wiecie, żeby był na tego, na, na sygnaturkę na YouTubie też. Tak ładnie jak stoimy na tej albonie, piękny widok, słońce za zachód, wschód słońca, spa, wszystko, wszystko. Także zobaczymy. No, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Jest już tylko jeden. Tu jest jeszcze jeden. Weźmiemy.
trzydzieści osiem. Odbiłem się, tak mówię wam. Skręca mi żołądek. No nie jest, nie jest przyjemnie, nie jest przyjemnie mieć kaca. Ale co zrobić? Co zrobić? Jak jest impreza, a ja nigdy nie odmawiam, no to co zrobić? Co zrobić? Dobra. Już jesteśmy blisko. Jeszcze myślę ze dwie i tam jeszcze leżą chyba te belki, także dobrze. No, wszystko, wszystko się zrobi. Obiecuję, od przyszłego odcinka będę bardziej energetyczny, ale już dzisiaj po prostu nie jestem w stanie nic z siebie wydusić. O Jezus, no co za kretyn. Zeżrij tabletki. No co ty gadasz, że nie możemy tego... Poważnie? O mój Boże. No nic, no trudno. W takim wypadku zużyjemy to drewno na, na, na co innego. Nie wiem, jakąś ławeczkę czy coś. Myślę, że ładnie by było mieć taką ławeczkę tutaj, nie? Ehm, se można przycupnąć. Stoi ładnie? Ładnie. No kurwa, znowu w złą stronę, żebym postawił. To też by mogli naprawić swoją drogą, że on tylko w jeden sposób siada na tą ławkę. I nawet w sumie to nie siedzi na tej ławce, tylko, nie wiem, jakiś koński zwis tutaj, przysiad koński, czy jak to tam się nazywa, tutaj uskutecznia. No nic, trudno, najważniejsze, że nam się energia odnawia, jak siedzimy na tej ławeczce, no ale już... Ach. Dobra, weź te dwie, weź tam znowu z powrotem do góry, bo oczywiście tu nie wleziesz. Która jest siedemnasta, osiemnasta minuta odcinka. Mniej więcej. Już biegniemy tam, prawda? Słońce już zachodzi. Tak musimy się naprawdę pośpieszyć. No, dalej, leć, leć. Szkoda czasu, dobrodzieju. Zaraz będzie zmrok. A jeszcze nie mamy tego wybudowanego. No cholera. Dalej, lataj, lataj, lataj. No. Mamy to. Jeszcze odłóż to drewno, bo za dużo żeś wziął.
To tak. Idziemy na wyprawę. Ja wiem, gdzie jest ta lina i to jest opuszczona chyba chałupa kanibali, także ze spokojem powinniśmy, yy, powinniśmy dać radę. No, ale na wszelki wypadek siekiery se szmatą owiniemy, albo nawet katanę mamy, także ze spokojem nic nam nie jest straszne. Widzicie, ile tego lasu musiałem wyrąbać, żeby tylko wybudować te podstawy tak naprawdę naszego ośrodka. Normalnie ekologowie to się w grobach przewracają. A jeszcze więcej tego lasu wyrąbiemy, bo chciałbym uzupełnić drewno w tych log holderach. E... Oho, widzicie tego ziomka? No. Pal się, człowieku. O, tu jest ta chałupa i tam w środku jest lina. A może nawet dwie liny, z tego co pamiętam. Jak on się strasznie szybko męczy ten człowiek, naprawdę. Coś musieli chyba zmienić, bo poprzednio pamiętam, jak graliśmy, to aż tak szybko on się... O, trzy liny, super. Aż tak szybko on się nie męczył. Coś tu jeszcze jest ciekawego do zabrania? To same patyki. Dobra, wracaj do bazy teraz. Szybciutko wracaj do bazy. To już jest dwudziesta minuta odcinka, więc idealnie, no wybudujemy te liny. Staniemy dumnie na naszej nowej, że tak powiem, budowli. Ale dziwnie wygląda z daleka tam, bo ona jakby tam lewitowało to w powietrzu, tych patyków w ogóle nie widać. E, to pewnie mój łopsrany, łopsrany laptop tak to renderuje. O, już tam pojawia się teraz. Dobra. E, postawmy najpierw tu tą linę. E, jak to się robiło? Tutaj. Mm, mm, mm. Dobra. O, o, z tej strony, nie? I do góry. W górę serca. Elegancko. Tutaj sobie pobiegnijmy. A, o, coś ciężko. Dobra, jeszcze jedną. No nie, w tą tutaj. O. Super. Jeszcze. Musimy... W sumie to jeszcze jedną linę będziemy potrzebować, bo jak tu zamontujemy jedną, jeszcze chciałem mieć linę przy tej platformie przy ambonie, no i tutaj. Także... No cóż. Ale przynajmniej teraz nie będziemy musieli biegać dookoła.
Czemu? Czemu tak? A? Nie da się? Dobra, wiem, że... A, to będzie boleć. Jak stąd zlecę. No, złaź. Dalej, złaź, złaź. No, śmiało, powoli. Właśnie, no tyle kombinowania i tak to nic nie dało. Ech. I tu. No pięknie. Mamy to. Dobra, to prześpijmy się w takim wypadku. Zjedzmy coś najpierw, prześpijmy się. I w-, od rana wschód słońca obejrzymy z naszych nowych włości, z naszej ambony. Dobra, zjadz sobie. Teraz się kimnij. O kurde. Skąd żeście tu się wzięli? Jak tu wleźliście? Kurde, co za banda frajerstwa mi tu na po-, posiadłość włazi. Kataną go. No. Tak to się robi. Nie wiem skąd, skąd żeście przyleźli, ale potnę cię. Dobra. Czy teraz mogę iść spać? No, pięknie. Zapiszmy sobie grę. Gra się zapisuje. Super wolno. Mieli, mieli, mieli. I zapisane. Dobra. No. No trochę, trochę pracy to było wybudowanie tych trzech, trzech e, platform i tej ambony. No i muszę powiedzieć, a to dopiero początek naszego ośrodka. Także no tutaj będzie naprawdę taki ośrodek, to taka zagroda staropolska, wiejskie sioło można by powiedzieć. I tutaj... No, śmiało. Nie mówcie mi, że nie mogę. Poważnie? Nie mogę z tej platformy wleźć na to? O Boże, ale lipa. Ale lipa.
O! Trzeba podskoczyć, Boże. Co to za technika? Dobra. No! Pięknie. Piękną mamy posiadłość, piękną ambonę. Możemy na tej ambonie postawić sobie świeczuszkę? Tak. Notabene. Gdzie to było? A, tutaj. A, chyba nie możemy. O! O! No pięknie. Dobra, świeczuszka jest. W nocy będzie widać. No, to mi się podoba. No. No i tyle, moi drodzy. No, przepraszam za taki bardzo spokojny odcinek. No bo nie czuję się najzdrowiej w tej chwili. Ale dajcie znać w komentarzach, co następne, co... O kurczę, źle ta lina jest postawiona. No, to jest problem. To jest problem. Kurczę, źle żeśmy to postawili, no cholera jasna. No dobrze, przynajmniej ładnie wygląda. O Jezus. Prawie bym się zabił. No ale to trudno, trudno. Trudno się mówi. Może kolejną platformę wybudujemy, ale nie wiem, czy to sens w ogóle tylko. Hmm. Nie, damy radę. Damy radę, spokojnie. Może postawię drugą, nie wiem jeszcze. Zobaczymy. No ale tyle. Dajcie znać w komentarzach, co, co o tym myślicie, jak, jak ten nasz ośrodek powinien się rozwijać. E, wypijmy sobie może mirindę. No wypij, co jest z tobą? E, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i powiedzcie swoim przyjaciołom wszystkim e, o tym, że taka seria jest i że będzie lepsza. Pamiętajcie, jaki mamy układ, o którym mówiłem na początku odcinka. dziesięć tysięcy subskrypcji. F P S-ów będzie tyle, że, że, że się łosracie. Za przeproszeniem. Ja żegnam się z wami po dobrodziejsku i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.